Ogłoszenia duszpasterskie. Dzisiaj nie będzie mszy świętej o 11:15 dla dzieci w Dolnym Kościele, natomiast dzieci zapraszamy do udziału w Korowodzie Świętych. O godzinie 10 te dzieci będą tutaj, począwszy od najstarszych po najmłodszych przedszkolaków, i także będzie spotkanie z dziećmi pierwszokomunijnymi. O 14:00 msza święta na cmentarzu w Sobowie. Grafik nabożeństw różańcowych jest umieszczony na drzwiach kościoła, na naszej stronie internetowej. Możemy się zapoznać. Zachęcam, aby w poszczególne dni, kiedy jesteśmy zaproszeni, przychodzić do kościoła i do koszyczka składać te kartki wypominkowe, ponieważ podczas nabożeństwa będziemy polecać tych wszystkich zmarłych, których imiona zostały wypisane. Niech będą także zapisane w Księdze Życia. Bardzo proszę, aby ci, którzy są wyznaczeni na poszczególny dzień z poszczególnych rejonów, przygotowali komentarz, czytanie psalm, modlitwę wiernych, dary ofiarne, tak jak już to było wczoraj na rozpoczęcie. Dzisiaj o 15:00 dodatkowa msza święta, a po niej modlitwa wypominkowa i zmiana tajemnic różańcowych. Jutro przypada wspomnienie świętego Karola Boromeusza, biskupa. We wtorek o 18:00 msza i spotkanie wspólnoty wspomożycieli dusz czyśćcowych. Rozpoczynamy po raz trzeci rekolekcje maryjne, oddanie 33. Zapraszam do udziału zarówno nowe osoby, jak i te, które odnawiają swoje zawierzenie sercu Niepokalanemu Maryi. Modlitwa z rozważaniami codziennie o 20:00 w kaplicy Wieczystej Adoracji, a po niej różaniec i apel maryjny. Uroczyste zawierzenie odbędzie się 8 grudnia. W środę o 16:30 spotkanie dla kandydatów do bierzmowania z klasy siódmej. O 18:00 msza i nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy, połączona z modlitwą wypominkową. Zachęcamy do udziału w tym pięknym nabożeństwie. W pierwszy czwartek miesiąca parafialny dzień modlitwy o nowe powołania kapłańskie. O godzinie 8:00 msza święta Wspólnoty Krwi Chrystusa, o 18:00 msza święta z modlitwą Wspólnoty Przyjaciół Seminarium. W piątek o 11:00 msza święta na Sobowie, już kończąca oktawę. O godzinie 18:00 w piątek msza i spotkanie wspólnoty dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa.
W sobotę święto rocznica poświęcenia Bazyliki Laterańskiej. I wcześniej informowałem, że w sobotę najbliższą będą odwiedziny chorych, ale ze względu na to, że jest wpisane w kalendarium diecezjalne spotkanie świętości kapłanów i modlitwa w katedrze księży z całej diecezji, więc to spotkanie, odwiedziny chorych będą w następną niedzielę, czyli następną sobotę, czyli 16 listopada. W przyszłą niedzielę Dzień Solidarności z Kościołem prześladowanym. Będziemy mogli modlić się za Kościół prześladowany i wspierać także ofiarami do puszek. O 15 msza święta z modlitwą wypominkową. Na spotkanie z Panem Jezusem w kaplicy adoracyjnej w najbliższym czasie zapraszam mieszkańców ulicy Kossaka, Konstytucji według wyznaczonego grafiku. O podjęcie dyżuru w tym tygodniu bardzo proszę mieszkańców bloku przy ulicy Wojciecha Kossaka 3. Proszę o podjęcie tego dyżuru w poniedziałek i piątek. Jest mi tylko smutno, że wyznaczeni w ubiegłym tygodniu z dwóch klatek nie pojawił się nikt, dlatego nie dziękuję. W każdą niedzielę nadawany jest program zatytułowany Duchowy Przewodnik. Zachęcam do korzystania. Składamy serdeczne Bóg zapłać za prowadzone prace przy kościele, ofiary składane na potrzeby parafialne. Ostatnio była prowadzona kwesta na cmentarzu w uroczystość Wszystkich Świętych przez szkołę podstawową numer 9 i szkoły katolickie. Niebawem pieniądze zostaną zliczone, tak samo i składka. Pieniądze te w całości zostaną przeznaczone na dalsze prace przy hospicjum paliatywnym w Miechocinie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich parafian i gości, życząc dobrej niedzieli, dla solenizantów i jubilatów obfitości Bożych darów na każdy dzień. Miesiąc listopad niech skłania nas do głębokiej refleksji nad naszym życiem, ale także i do pomocy duszom w czyśćcu cierpiącym. Dzisiaj niedziela adoracyjna, przedłużamy nasze dziękczynienie przed Chrystusem obecnym w Najświętszym Sakramencie.